Najbliższa niedziela, 26 sierpnia, należeć będzie do kobiet. W ramach 20 dni Częstochowy oraz trwającej w naszym mieście kampanii Jestem matką, żoną i kobietą zapraszamy na warsztaty rozwojowe dla kobiet. Warsztaty odbywać się będą od godziny 10 w Ośrodku Promocji Kultury Gaude Mater przy ulicy Dąbrowskiego. Aby wziąć udział w warsztatach, należy wypełnić formularz zgłoszeniowy na www.jestemkobieta.czest.pl. Jednocześnie tutaj na Placu Biegańskiego zapraszamy już panie z całymi rodzinami na rodzinną niedzielę i na Wyspę Uciech dla dzieci. Przygotowaliśmy szereg atrakcji właśnie dla dzieciaków, a my, mamy, kobiety, będziemy mogły przyjrzeć się nadchodzącym trendom na jesień i zimę, zarówno w modzie, jak i urodzie, bo aż 4 firmy odzieżowe będą pokazywały kolekcje swoich ubrań. Do naszej dyspozycji będą wizażyści i fryzjerzy, będzie można podejść na ich stanowiska, zapytać się, poprosić o poradę. Z kolei dla mam, których dzieciaki szybko rosną, a ich szafy pełne są za małych ubrań, zorganizowaliśmy pierwszy raz w Częstochowie kiermasz dziecięcych ubranek. Już od godziny 12 tutaj na placu będzie można przynieść czyste i wyprasowane ubranka po swoich dzieciach i zaoferować je innym mamom, sprzedać bądź wymienić. Z kolei te mamy, które planują i oczekują dzieciaczka, a potrzebny jest im wózek, zapraszamy do wzięcia udziału w konkursie, bo właśnie profesjonalny wózek dziecięcy jest główną nagrodą. Co trzeba zrobić? Szukać w mediach, zarówno tych drukowanych, jak i internetowych, specjalnego kuponu. Następnie wydrukować go, wypełnić, a później 26 sierpnia przynieść tutaj na Plac Biegańskiego i wrzucić do urny. A przed godziną 18 oczekiwać swojego imienia, nazwiska jako tego wyczytanego jako zwycięzcy konkursu. Także, szanowne panie, drogie mamy, kobiety, 26 sierpnia czekamy na was tutaj na Placu Biegańskiego. Przychodźcie, przybywajcie, nie może was zabraknąć. Do zobaczenia.